Chciałabym Państwu przedstawić najnowsze wyniki realizowanego przez Randstad badania Plany pracodawców. Pokazują one, że jesień zaczynamy z utrzymaniem bardzo pozytywnych nastrojów na rynku pracy. Już trzeci kwartał z rzędu liczba pracodawców, którzy planują zwiększenie zatrudnienia, osiąga coraz to wyższy, rekordowy poziom. Obecnie aż 33% ankietowanych przedsiębiorców deklaruje, że chce zatrudnić więcej pracowników w okresie kolejnego półrocza. Jest to wzrost o 2 punkty procentowe wobec minionego kwartału, a jednocześnie najwyższy poziom tych deklaracji w ponad sześcioletniej historii badania. Zwiększenie liczby etatów wyraźnie częściej jest planowane w zachodniej części Polski, gdzie aż 45% firm deklaruje takie plany. Słabszego tempa przyrostu miejsc pracy, ponad dwukrotnie mniejszego niż na zachodzie, należy się jednak spodziewać w regionach północnym i wschodnim. Branżowym liderem rozwoju zatrudnienia jest sektor handlu i napraw, a zaraz za nim sektory produkcyjny, budownictwo oraz transport i logistyka. Po bardzo mocnym wzroście optymizmu wobec ogólnej sytuacji gospodarczej w ubiegłym kwartale, w bieżącym badaniu widzimy spadek entuzjazmu przedsiębiorstw. Wzrostu gospodarczego w kolejnym półroczu spodziewa się 27% badanych, co oznacza spadek tego parametru o 5 punktów procentowych. Pomimo nieco większej rezerwy odnośnie sytuacji makroekonomicznej, kolejny już kwartał zwiększyła się liczba firm, które co najmniej dobrze oceniają swoją sytuację finansową. W porównaniu do poprzedniego kwartału grupa ta wzrosła o kolejne 3 punkty procentowe, licząc już 68% przedsiębiorstw. Zaledwie 6% firm ocenia się jako będące w złej lub bardzo złej sytuacji. Przy coraz bardziej pozytywnej ocenie stanu posiadania firm w bieżącym kwartale zanotowano również zwiększenie otwartości przedsiębiorców na zwiększenie wynagrodzeń pracowników z poziomu 18 do 21%. Przy czym warto zauważyć, że plany zwiększenia wynagrodzeń są spójne we wszystkich regionach. Nadal największa grupa przedsiębiorstw, 29%, planuje podwyżki nieprzekraczające poziomu 4%. Jednak od początku roku niemal trzykrotnie wzrosła do 14% liczba pracodawców planujących podwyżki na poziomie nawet do 10%. Zwiększenie skłonności do podwyżek pensji nie jest jeszcze bardzo wyraźne, jednak spodziewamy się zdecydowanie większej skali zmian w tym obszarze, tradycyjnie już na przełomie czwartego kwartału i nowego roku. Wyniki kolejnej edycji badania przedstawimy Państwu już na początku grudnia.